Witajcie w kolejnym odcinku, tym razem pa, pa, papajowym. Tak, stalewiak już oprawia z trzeci sezon czy czwarty papaje. Nawet to się w miarę udaje. Ale czasem były i porażki, jak to zawsze bywa w roślinach egzotycznych. A więc tak. Mm. Dobre. Ktoś szuka sadzonek? Są. Czytajcie opisy filmów. Nie będziemy robić gnojów w filmach. Tym mniej tych gnojów wiecie, tych tak wrzucania podczas filmu, bo i tak większość z was nie czyta. Tym gorzej, więc po prostu lepiej powiedzieć. Wy sobie przeczytacie. Wszystko piszę, dziękuję bardzo. A teraz idziemy co najlepsze, tylko mi tu kapie na łeb. Kurde, chociaż gorąco jest. Patrzcie teraz, proszę ja was. Tada! Tak wyglądają kwiaty papai. Wyżej macie nierozwinięte. Gdzie jest ostrość? O! Tu, o, tu, tu. A tutaj są kwiateczki w tym czasie. Jak ktoś zapyli, będą papaje. Oczywiście musi być żeńska i męska, z tego co wiem, aczkolwiek chyba niektóre też są samopylne. Miałem już owoc w szklarni, a nawet więcej, tylko jeden dojrzał, bo przyszła zima. Ale tutaj druga papajka sobie puszcza też kwiatki. Także jak wpadnie jakaś zabłąkana mucha czy coś, to i może tam coś, coś się uda. O kurde, zaraz stąd spadam, wiecie, to będzie chyba najszybszy film tym razem, bo tu idzie naprawdę zdechnąć. O, cały czas zraszanko, widzicie to? Pajączki, zapewne tu będą przędziorki. Atakują. No nie, nie widać tak. Ale atakowały przędziorki nieraz, ale jak zacząłem, wiecie, zraszać, te kropeczki, co widzicie, to właśnie są od zraszania liści. Jak zacząłem zraszać, tak te przędziorki uciekają, bo przędziorek nie lubi wilgoci. A w taki skwar to naprawdę trzeba lać, no bo inaczej będzie lipa. Teraz patrzcie ze mną. O. Nie wiem jak złapać, bo tu kamera jest. To jest grubość papajki. Zobaczcie jaka pała. Taka gruba już pała jest. Zaraz trochę o zimowaniu, bo to jest najcięższy temat. Jakieś tam, wiecie, liście wysychają. Co jakiś czas pozrywam. O, tyle. Widzicie. Przepiknę. Grubość z bliska. Taka oto noga. Tutaj było gdzieś cięte, widzicie? Jedna, druga odpuściła, także w papaję można formować sobie na różne sposoby. Ona została mocno ścięta, żeby się właśnie zmieściła w szklarni i zaczęła owocować nisko. Wcześniej jak miałem papaję, kto ogląda moje filmy to wie, to tu cztery metry porosły dwie, w gruncie były. No i owocowało aż tam u góry, gdzie teraz są pomidory. A teraz sobie owocuje na wysokości Uff, patrzcie. Leje się, zaraz spadam stąd. W, na wysokości mojej. Gdzieś tak. Widzicie? sto osiemdziesiąt dwa ja mam. No może troszeczkę niżej. No i już są kwiateczki. Czyli trzeba kombinować. Mam jedną w gruncie. Wróć. Na dworze. W doniczce. Kurde. I chyba ją tu przyniosę, wiecie, bo po primo, na jaką wystawiłem, spaliło jej liście. A potem dosyć tak nie za dobrze, za szybko rośnie. To jest ta papaja. To jest ta papaja, która była z moich własnych nasion. No. Dobra, ciągiem dziada. Gdzieś tam ją wcisnę. Chociaż na razie tutaj, potem zaniosę. O, tak, tak samo ciachnąłem, rozumiecie? W tym miejscu. Tutaj. Puściła sobie dużo różnych po brzegach, po bokach. Ale nie widać jeszcze żadnego tam, wiecie, owocka. Znaczy się kwiata. Ale gruba jest pała. I teraz co? Idziemy tam do szklarni jeszcze. Zimowanie to jest najtrudniejszy okres dla papai. Jeśli macie ledy, lampy L E D dobre, doświetlać. Temperatura najlepiej jakby była w zimę. Tak myślę, strzelam siedemnaście noc, dwadzieścia trzy dzień i doświetlanie. I wtedy macie tą pewność, że na pewno wam przetrwa. U mnie co rok jest po prostu tak, że zostaje tylko czapka u góry, parę listków i przychodzi wiosna. Jak stoją tu w szklarni. I to nie to, że starsze czy młodsze, ta gruba pała, nieważne. One po prostu, jak będzie za zimno, no to też praktycznie nie podlewamy, bo gniją. Gniją od, od dołu i potem możecie je tylko wywalić. Bardzo dużo papaj wyrzuciłem. Dużo tego miałem naprawdę i no szkoda po prostu. Po co powtarzać te błędy co ja, które już po prostu ja to wszystko przetestowałem i macie tutaj jak na dłoni. Doświetlać, tak mi się wydaje, byłoby najlepiej zimą. Ja w tym roku będę dużo gadał o doświetlaniu, bo bardzo dużo roślin się sprzedało i dalej się sprzedaje, żeby potem nie było jakichś problemów z zimowaniem. Ktoś, kto będzie chciał, to się uda, będzie doświetlał, będzie miał ładne rośliny. Jeśli będzie kupował lampy L E D, jak nie, temperatura w dół kombinować jak ja tutaj w szklarni. Albo jak ktoś ma oranżerię i no, no szklarnie dużo ogrzewane, no to spokojnie powinny sobie papaje dać radę. Dobra, jak macie jakieś pytania, pytajcie, a ja spadam, bo zaraz tu padnę na ryj. Trzymajcie się. A, przypominam, nie będziesz powiadomiony na mail. YouTube to wyłącza, ale pewnie większość z Was i tak nie dostała. Ale w aplikacja z YouTube po, ona tam sobie powiadamia. Na razie.